Dzień dobry, zapraszam na krótkie podsumowanie najważniejszych informacji z Grupy Kapitałowej Immobile. Przed Wami skrót tego, co wydarzyło się w kwietniu. G K I podała wyniki za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Skonsolidowane przychody od klientów zewnętrznych wyniosły dziewięćset czterdzieści milionów złotych, zysk netto to pięć milionów. Spośród sześciu segmentów tylko jeden, modowy, zanotował stratę. Pełne sprawozdanie finansowe wraz z listem prezesa Rafała Jerzego do akcjonariuszy znajdziecie na naszej stronie immobile kropka com kropka p l. A jaki rok ma za sobą grupa przemysłowa P J P Makrum? Skonsolidowane przychody wyniosły czterysta dwadzieścia siedem milionów złotych, a zysk netto dziewiętnaście milionów. O poszczególnych liniach produktowych oraz perspektywach spółki prezes Piotr Szablewski opowiedział w trzydziestym piątym odcinku Immoraportu. Po wynikach za zeszły rok przechodzimy do szacunkowych przychodów w pierwszym kwartale tego roku. W Atremie wyniosły prawie trzydzieści dwa miliony złotych i są o dwie trzecie wyższe niż rok temu. W P J P Makrum wzrost to szesnaście procent do kwoty sto trzy miliony. W G K I też szesnaście procent w górę i dwieście cztery miliony złotych szacunkowych przychodów w pierwszym kwartale tego roku. W trzydziestym siódmym odcinku Immoraportu możecie poznać komentarz zarządu do tych danych, komu poszło dobrze, a kto mógłby się trochę poprawić. Blisko sto pięćdziesiąt osób wzięło udział w Business and Fashion by Kiosk kropka p l na sezon wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty czwarty. W restauracji La Rosa nowe kolekcje pokazały marki Q S Q, Laurella, Błonie, Acardo i Marasimsim. Spółka Focus Hotels otworzy drugą restaurację pod szyldem Czeski Port. Lokal oferujący potrawy kuchni czeskiej powstanie w Gdańskiej Galerii Forum. W trzydziestym szóstym odcinku Immoraportu wiceprezes sieci Focus Łukasz Płoszyński opowiedział o nowym projekcie oraz o modelu biznesowym spółki. Przypominamy o dacie walnego zgromadzenia akcjonariuszy Grupy Kapitałowej Immobile. dwudziestego pierwszego czerwca w restauracji La Rosa w biurowcu Immobile K trzy w Bydgoszczy zaplanowaliśmy między innymi Q and A z zarządem G K I, targi spółek oraz możliwość porozmawiania z zarządami spółek zależnych. Na naszym kanale YouTube znajdziecie nowe spoty wideo naszych trzech spółek, czyli Atremu, P J P Makrum oraz G K I. Jak zawsze zapraszamy na social media naszych marek i spółek oraz na stronę odbierz niespodziankę kropka p l.